Niedziela to jest taki wyjątkowy dzień w tygodniu, kiedy można być razem. Rodzice z dziećmi, dziadkowie z wnukami. I w pewnej rodzinie po wspólnym obiedzie w niedzielę zawiązała się sympatyczna gra. W grze uczestniczyli rodzice oraz dwójka dzieci, Zuzia i Jasio. Gra polegała na tym, żeby wybrać jakiś przymiotnik i do tego przymiotnika dobrać rzeczownik, który będzie go określał. No na przykład szybki samochód, pociąg, samolot, szybkie danie. I dzieciaki jedno przez drugie oczywiście próbowały wymyślić jakiś rzeczownik, który będzie adekwatny do konkretnego przymiotnika. W pewnym momencie mamusia zaproponowała przymiotnik pusty. Dzieci prędko mówiły: pusta głowa, pusty portfel, puste konto. Tato wymyślił pusty bak. Ktoś powiedział pusty człowiek. I w pewnym momencie Zuzia mówi: kto to jest pusty człowiek? A to taki, mówi mama, który niewiele rozumie. Często jest uparty, stoi przy swoim, nie chce liczyć się ze zdaniem nikogo. I rodzice oraz dzieci doszli do wniosku, że przymiotnik pusty zwykle ma negatywne odniesienie. Puste konto, puste konto, bo trzeba doładować komórkę. I w pewnym momencie tatuś mówi: ale jest jeszcze pusty grób. A Jasiu Bystrzacha mówi: no tak, pusty, bo można w tym grobie kogoś pochować. A Zuzia, która pilnie uczęszczała na lekcje religii, dodała: mama, pusty nie dlatego, żeby kogoś pochować, ale pusty był grób Pana Jezusa, bo On zmartwychwstał.
Taka prosta historia, myślę, bardzo prostej rodziny, ukazuje nam wiele prawd. Przede wszystkim jedną podstawową, żebyśmy pragnęli być razem, żebyśmy robili wszystko, aby się spotykać, żebyśmy przełamywali szereg schematów, barier, przyzwyczajeń, może jakichś nawyków, także w imię dzisiejszych czasów, które w jakiejś mierze nas izolują, żebyśmy pragnęli być razem. Wielki Czwartek rozpocząłem tutaj w tym miejscu homilię od zdania Pana Jezusa, które wypowiedział podczas ostatniej wieczerzy. Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. Jesteśmy, kochani, tutaj i chcę to bardzo mocno podkreślić wszystkim, nie z potrzeby serca, ale jesteśmy tutaj z wielkiego pragnienia Boga. To On nas zaprosił. To On nas natchnął swoim Świętym Duchem, a nasza obecność jest odpowiedzią na Jego wołanie, abyśmy byli razem przy Nim. Kolejna myśl, którą chcę wam zostawić, dotyczy tego, co było konsekwencją pustego grobu. Dzisiaj szukamy świadków, świadectw, dowodów na to, czy Jezus żyje, czy nie. Oczywiście pierwszym dowodem niezbywalnym jest pusty grób. Kiedy jesteśmy w Ziemi Świętej, to tuż przy miejscu, gdzie był pusty grób, jest taka płyta z napisem: nie ma go tutaj. Jeśli go nie ma, no to gdzie jest? I tutaj przychodzą z pomocą świadkowie, którzy nie tylko widzieli to, co było w pustym grobie, ale przede wszystkim spotkali zmartwychwstałego. Kiedy się tak na was patrzy i kiedy myśli się o ponad 2000 lat tych, którzy przychodzili jako świadkowie Jezusa Zmartwychwstałego, którzy się gromadzili ze sobą, którzy śpiewali radosne Alleluja, On żyje, On zmartwychwstał.
To trudno jest przyjąć prawdę, że wiara chrześcijańska jest jakimś przeżytkiem, jest dla ludzi zacofanych, jest jakąś ideą, w którą dzisiaj może nie warto już wierzyć. Są tutaj dwie osoby, które mogą zaświadczyć o tym, że Jezus zmartwychwstał. Tylko dwie. Ja i ty. Ale żeby o tym się przekonać, trzeba zrobić to, co zrobiła Maria Magdalena. Ona weszła do wnętrza. Gdyby została na zewnątrz, to pewnie by nie zobaczyła, że grób jest pusty. Pewnie by nie wróciła i nie zawołała dwóch apostołów, umiłowanego Jana i późniejszego pierwszego papieża, świętego Piotra. I chciałbym zakończyć właśnie tymi dwoma postaciami Jana i Piotra. Mnie osobiście one jakoś odpowiadają na te dzisiejsze czasy, w których czasami jest dużo zamętu, sporo wątpliwości, dociekań naukowych i innych. W tych dwóch postaciach odkryjmy bardzo konkretne prawdy. W świętym Janie, który jest charyzmatykiem, który, można powiedzieć, uwiesił się Jezusa, bo spoczywał na jego piersi. Odkrywajmy tych, którzy są zapaleńcami, którzy działają bardzo szybko i żywiołowo, którzy są takimi, którzy pójdą w ciemno. A w świętym Piotrze odkryjmy tego roztropnego, który poczeka, przemyśli. I tu mi przychodzi na myśl Ojciec Święty Benedykt XVI, który często młodym ludziom mówił, żeby wierzyć, trzeba wiedzieć, w co się wierzy. Niech ci wszyscy świadkowie i ci wszyscy, którzy stoją teraz wokół nas, będą dla nas nie tylko nosicielami Jezusa, ale tymi, którzy pójdą razem z nami od dzisiaj, aby zanieść Jezusa nawet tam, gdzie nikt na Niego nie czeka. Amen.